Można mnie nazwać artystą kontrowersyjnym, mi się wydaje. No, w sensie to jest bez miksu i więc tak tylko jeszcze ostatni raz mówię.
To nie Passat TDI, ja pakuję się do fury. OG Flex, tanie braga, Rolex pasuje do skóry. Nawet tonąc dzisiaj, typie, zrozum, wypływam do góry. Przyciemniane szyby, tu 20 cali robi chmury.
Fotoradar robi pstryk, zdjęcie jest jak Felipe Massa. Na ulicach wciąż to samo, wiesz, co tu się liczy, kasa. Sieje terror na dzielnicy, pisze o mnie cała prasa. Start silnika jak NASA, na świeczniku jak masa. V12, piski opon, bezprecedensowy atak. Gdy zobaczę starą babę, nie zatrzymam się na pasach. Jeśli nie zdążysz przejść, to masz ją tu na ASAP.
O, to było agresywne, przepraszam za ten atak.
Patrz, ojciec Mateusz jest od ciebie lepszy w dragach. Tydzień z parafią lata, na rowerku na pasach. Wakacje też na wczasach, objedzie tam pół świata. I to jest właśnie klasa, na czarno w adidasach. Gramy ostro na rejonie, mówią na mnie giga chad.
To do dogrania.
Meksyk na bani jest mocny, Jesko już nie liczy strat. Jadąc 500 autostradą, budzik już zamyka blat. Kiedy najadę na rampę, to polecę jak ptak. Fotoradar robi pstryk, zdjęcie jest jak Felipe Massa. Na ulicach wciąż to samo, wiesz, co tu się liczy, kasa. Sieje terror na dzielnicy, pisze o mnie cała prasa. Start silnika jak NASA, na świeczniku jak masa. V12, piski opon, bezprecedensowy atak. Gdy zobaczę starą babę, nie zatrzymam się na pasach. Jeśli nie zdążysz przejść, to masz ją tu na ASAP. Masz ją tu na ASAP, masz ją tu na.